W tym filmie, widzowie, dostałem coś niesamowitego od ekipy Rapy. Oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. Wleciał konkurs na rangi. Dodatkowo największy donate w historii boxpvp na, na sto procent. pięćset łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Nie przedłużając, miłego oglądania. Widzowie, witam serdecznie. Chciałbym wam bardzo, ależ to bardzo podziękować. Zapytacie się pewnie dlaczego, a mianowicie wczoraj miałem live'a na swoim kanale z serwera właśnie boxpvp na rapach i udało się dostać coś, o czym można powiedzieć, że troszeczkę marzyłem. Nie bez powodu jestem teraz na F jeden, ponieważ widzowie, jak widzicie, przy moim niku jest piękny napis. Twórca, ranga twórca, naprawdę bardzo wam dziękuję za to, no bo gdyby nie to, że oglądacie moje filmy, subskrybujecie kanał, nie dostałbym tej rangi, a tak to teraz, no bardzo, bardzo wam dziękuję, udało się. Dodatkowo wam powiem, że nawet o tym nie wiedziałem, ale jako ranga twórca mogę wam, widzowie, losować rangi, dosłownie, serio. Więc w tym filmie do wygrania jest ranga M V I P, czyli taka, no całkiem spoko ranga. E, wystarczy zostawić suba, łapkę w górę i w komentarzu swój nick z Minecrafta. I to tylko tyle, więc naprawdę e, warto. Dodatkowo, w wczorajszym odcinku był giveaway na Shulker Boxa, którego e, wygrała ta osoba. Gratulacje. E, Mordko, zgłoś się do mnie, żeby go odebrać. O, to ten, ale nie ma jeszcze miecza i kilofa. Ty dostaniesz kilof, Mordka, więc się nie przejmuj. Dodatkowo, widzowie, nie wiem, czy zauważyliście, ale mam siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów na swoim koncie. Jak to się stało, pewnie się zastanawiacie. Podczas wczorajszego live'a dostałem ogromnego donate'a, więc teraz możecie to zobaczyć. Ty, widzowie, Pamix pięćdziesiąt osiem tysięcy mi dol wysłał. pięćdziesiąt osiem tysięcy Pamix mi wysłał. Co jest? pięćdziesiąt osiem tysięcy! pięćdziesiąt osiem tysięcy! Co to jest za kwota? Ty, Pamix, widzowie, jeszcze daje wymianę, nie? Głowa Tobiasza! Napierśnik Tobiasza, miecz Tobiasza! Co to jest za... Co? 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 Ja pierdziel... Nie! Nie! Co jest? Jezu, co ja dostałem? Ej, ja tego nie ogarniam, nie? Napierśnik Tobiasza, miecz Tobiasza drugi, który mam. Co to są za przedmioty? Co to są za przedmioty? To jest mój chyba... Ej, nie wiem. Pamix, skąd ty to masz, tak szczerze? On musiał, on musiał kłam, on musiał okraść kogoś bogatego, mi się wydaje, nie? Ja, ja nie... Co? Skąd? Skąd takie rzeczy można mieć? Chłop wysłał pięćdziesiąt cztery tysiące. Siema napisał. <laughs> No i siema. Dzięki, Pamix, bardzo. No, więc no, moja reakcja nawet była nieprzesadzona, naprawdę, to jest ogromny donate. I dodatkowo właśnie mam ten drugi miecz Tobiasza, widzowie, on jest tutaj. I wydaje mi się, że po prostu e, na chwilę obecną nie ma sensu go trzymać w Ender Chestie, żeby on sobie tutaj stał i nie wiem, i pachniał i tyle. E, wydaje mi się po prostu, że aktualnie, skoro miecz Tobiasza jest najlepszym mieczem na serwerze, trzeba się go pozbyć jak najszybciej, ponieważ e, wpadną nowe miecze i on straci na wartości. Tak po prostu będzie, więc e, wydaje mi się, że aktualnie, widzowie, jestem w stanie sobie go wystawić na spokojnie za taką kwotę dwudziestu tysięcy dolarów. Po prostu, niech sobie będzie za dwadzieścia tysięcy wystawiony. Jak zejdzie, to zejdzie, jak nie zejdzie, to potem będę jakoś tam cenę obniżał.
Na razie może zejść po prostu. I widzowie, będę miał dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na koncie, z tym jak to się uda sprzedać, no to jest chore. No, głowę Tobiasza, którą dostałem, oczywiście mam na sobie, żeby tutaj wyglądać jak totalny kozak, Terminator, no totalnie O G player i bardzo się cieszę. Dodatkowo mam tutaj klatę Tobiasza i nie wiem, czy ją nosić, czy ją sprzedać w sumie, no bo ten set niby za dużo nie daje, podobno nic nie daje, a tak to bym go sprzedał, jakąś tam kasę bym zarobił, nie wiem, na razie sobie niech siedzi w moim Ender Chestie. No i widzowie, no ogólnie jest kurczę bardzo fajnie. Ranga twórca, nie ma czegoś piękniejszego, chociaż już mam le lekkie obawy co do tej rangi, zapytacie się pewnie dlaczego, mianowicie ranga twórca, widzowie, jest taka fajna, ona ma taki charakterystyczny kolor, że ona się bardzo rzuca w oczy i po prostu wiecie, jestem gdzieś na e, klepę i nawet osoby mnie nie kojarzą, okej? Mogą mnie nawet nie znać, nie oglądać filmów czy coś, ale widzą, że ranga twórca to już tak wiecie, inaczej to podświadomie działa. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. E, ja dokładnie tak samo kiedyś robiłem, że wiecie, że biłem, nie wiem, youtubera czy coś, jak widziałem na serwerze, więc tutaj, tutaj też mogę się bać, że będę miał e, ciężko. Zobaczcie, tutaj za mną ziomy latają, siema, siema. E, I wracając, jeszcze jedna rzecz, jaka jest bardzo ciekawa, mianowicie dostałem dużo e, fragmentów kosmosu, mam już półtora i staka ich. E, za niedługo wydaje mi się, że nawet będę musiał odpalić jakiegoś streama, gdzie będę je skupywał w większej ilości, no bo po prostu one są dość potrzebne i zastanawiam się, czy ulepszać perk dropu sobie w tym momencie, w sensie nie teraz, ale ogólnie zbierać na perk dropu, czy czekać na to, e, jak na serwerze zostaną dodane perki typu siła, jakiś tam wampiryzm i tak dalej i tak dalej, bo na sto procent, po prostu na sto procent kiedyś zostanie tutaj dodany perk siły i wszystkiego, tylko pytanie kiedy, e, po prostu, no i właśnie nie wiem, czy sobie czekać i zbierać te fragmenty właśnie na taką sytuację, kiedy będzie to dane, czy, czy, czy teraz sobie ulepszać, nie mam zielonego pojęcia. Dodatkowo oczywiście pójdziemy na jakąś klepę, widzowie, no bo na klepę musimy iść i bardzo się cieszę jeszcze raz z tego, że dostałem tą rangę mm, twórca. Zapytacie się, no dlaczego się cieszę? Ja już wam mówię, no bo ran-, ranga twórca ma tego kita, naprawdę, to jest kit rapy i zobaczcie, widzowie, jak to wygląda. No ja tego kita mogę co godzinę odbierać, rozumiecie to? Znaczy co dwadzieścia cztery godziny, chyba co dwadzieścia cztery. Tak, co dwadzieścia cztery godziny mogę sobie odbierać tego kita i stack refili co, codziennie do odebrania, szesnaście pyłków codziennie do odebrania, no coś, coś pięknego po prostu i bardzo się y, z tego powodu cieszę, więc jeszcze raz bardzo wam y, dziękuję po prostu, widzowie, za to, że oglądacie filmy, subskrybujecie, no bo no, powtórzę się, no gdyby nie wy, tej rangi bym nie miał, a ona się przyda. No i oczywiście dziękuję bardzo tutaj ekipie Rapy, która zadecydowała tym, żebym tą rangę dostał. Nie mam pojęcia, kto tutaj się zgodził na to, żeby mi tą rangę nadać. Ja po prostu w dis-, na Discordzie, na e, tikecie, gdzie się zgłaszałem, dostałem wiadomość, że ekipa Rapy zadecydowała. Nie wiem, czy to była cała ekipa, czy na przykład, nie wiem, e, tylko Mikols na przykład, czy ktoś, e, ogólnie, nie wiem kto. Mam nadzieję, że kiedyś się dowiem. E, no i dzięki, nie? Więc to co, widzowie, no trzeba iść na klepę, nie? Idziemy na klepę, ja sobie ogarnę tutaj... O, miecz Tobiasza się sprzedał, właśnie w tym W momencie, widzowie, sprzedał mi się miecz Tobiasza za dwadzieścia tysięcy. Dosłownie, chciałem sobie iść na klepę, a tu dwadzieścia tysięcy na konto wpłynęło. Mam nadzieję, że ja za tanio tego nie sprzedałem, skoro to tak szybko zeszło. Chociaż nie no, dwadzieścia tysięcy, kurde, no to jest bardzo dużo. Mam dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na koncie aktualnie. Dobra, aż się dziwnie mi zrobiło, że to zeszło. Dobra, ogarniam fajerwerki, lecimy na klepę. Dobra, wszystko mamy perfekcyjnie po prostu już ogarnięte. Więc to co, pijemy sobie stręża. No ja już widzę pierwszą rzecz. Ledwo wyszedłem za linię, od razu tutaj ziomal za mną zaczął lecieć. Ledwo mnie zobaczył, po prostu ledwo mnie zobaczył, kurde, i będzie teraz tak. Za mną specjalnie latał. No to jest coś upierdliwego, widzowie, no nie można powiedzieć, że nie. Miejmy nadzieję, że kogoś sobie zabijemy dzisiaj. Wydaje mi się, że no kurczę, powinno się udać, naprawdę. Czuję formę dzisiaj, czuję, czuję moc, czuję to, że można, kurde, pozabijać dzisiaj troszeczkę osób. Zobaczymy, czy się uda. Najłatwiejsze fragi oczywiście, gdzie są, no przy linii P V P. Tutaj na tym miejscu się będzie trzeba jakoś bardziej skupić. Dodatkowo coś mi się jeszcze sprzedało, widzowie, bo widzę, że mam już dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Najprawdopodobniej kojarzę, że sprzedawałem jeszcze jakieś spodnie Kubira czy coś w tym stylu, więc no kasa jest potężna i nie będę ukrywał, że czekam mocno na aktualizację, żeby dodali nowe miecze. No bo w sumie ten miecz Tobiasza już takie, no z tydzień już mam, wydaje mi się. No ale obawiam się, że jednak troszeczkę czasu y, zajmie czekanie na tą aktualizację, nie? Tutaj dwa fragi, widzowie, po prostu dwóch Steve'ków się biło i ja przyleciałem sobie na takiego trzeciego po prostu i dwa fragi przytuliłem. Plus dwanaście ranku, bardzo, bardzo spoko. No i tutaj telefon i O D. W ogóle nie wiem, co tutaj się dzieje. To jest trzeci frag w tym miejscu, gdzie jakieś Steve'ki w żelaznych setach się po prostu chcą bić ze sobą jeden na jeden, nie? A no spoko, no co ja będę narzekał. Ale mimo wszystko, no chciałem kogoś sobie, widzowie, tak zabić, kurczę, no normalniejszego, w normalnych setach czy coś. Ale jak widzicie, no generatory są nawet puste. Taka godzina idealna pod kopanie, można by rzec. Tutaj jakiś ziomal jest, tylko ja muszę wyćwiczyć te stawianie kobłębów w dobrym miejscu. Zabiłem jakiegoś ziomka za plus dziewiętnaście, widzowie. I tutaj widzę od razu trzeciego, znaczy drugiego bym zabił, tylko on miał na pewno totem. Tego ziomka, którego teraz zabiłem, on totemu nie miał i nie wiem dlaczego w sumie. Itemki miał jakieś siódemki, więc takie dość klasyczne, jak na to, jak ludzie właśnie mają przedmioty yy, na tych emeraldach. Zawsze po prostu, zawsze jak kogoś widzę, to ma takie siódemki, nie? Bardzo rzadko ktoś ma jakiegoś lepszego seta czy coś, a jak już ma lepszego seta, to nigdy nie gra solo. O, tak bym to powiedział. Tutaj też ziomal po prostu padł szybko za plus dwanaście. Jeden cobweb wystarczył, żeby go po prostu wyjaśnić i miał słoneczkowy pył, więc fajnie w sumie takie coś przytulić sobie. Niestety seta z niego nie złapałem. No, ale szybkie dwa fragi tak naprawdę wpadły z spoko itemami nawet. No i tutaj ten wodospad pisze, że mu oddał te przedmioty, ja tego nie zebrałem nawet, żeby mu to oddać, więc no niestety nie jestem w stanie oddać przedmiotów. Nie wiem, ja to mówię, widzowie, jakiś jest dziwna, dziwny pech jest z tym, że jak kogoś zabijesz, to nigdy nie łapiesz itemów, tylko no złapałem stak drewna, dziewięć nederytu i półtora staka emeraldów, nie? Seta nigdy, ale te śmieci jakieś, no to już tak, nie? To nie wiem, to jest akurat, kurczę, mało fajne, szczerze. I gościu mnie zwyzywał od Jepszmat, E, I, i napisał, że nie zasługuje na twórcę, nie? No to szczerze, po prostu w tym przypadku, jak on się tak odzywa do mnie, to nie, nie, nie no, trzeba napisać eleczkę mu po prostu. Jeszcze trzeba mu dopisać, że y, naucz się grać może, nau, naucz się grać, czy coś, o, naucz się grać. Tutaj y, coś jeszcze można takiego powiedzieć, żeby tego bardziej skrzywdzić, żeby jeszcze bardziej go zdenerwować. Może coś, coś w stylu, y, może idź sobie w Robloxa pograć, nie? Coś, coś takiego, nie? Wydaje mi się, że to odpowiednie będzie, y, co można mu napisać. Gościu po prostu spłakał się, bo stracił itemki w Minecrafcie. Czekamy po prostu na odpowiedź, bo nie pozwoli. Oczywiście musiał odpowiedzieć. <laughs> Jezu Chryste, to jest tak, kurczę, piękne. I tutaj widzowie zabijamy też ziomeczka, po prostu w koba wleciał fajnie, ładnie mu go postawiłem, od razu sobie zginął i pytanie, jakiego miał seta, czy w ogóle miał? Ej, miał seta na piraka widzowie, więc on już miał takie, powiem wam, itemki yy, fajniejsze na pewno, tylko ciekawi mnie, gdzie jest jego mieczyk, czy możliwe jest to, że ja miecza z niego nie wydropiłem? Chyba, chyba tak, chyba widzowie złapałem z niego wszystko, tylko nie mieczyk, jego mieczyk mógł chyba zostać po prostu w jego ekwipunku, ale no, już itemki fajniejsze, bo na piraka one są już troszeczkę warte na sto procent, więc to coś tam zarobimy, na pewno. No i co widzowie, ogólnie dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, dziękuję za to, że udało się wbić twórcę. Pamiętajcie, odcinki są codziennie o piętnastej, do zobaczenia, siema.